Walk the plank.
Witajcie w kolejnym materiale na kanale. Pokażę Wam dzisiaj dosyć prostego moca, którym głównym punktem jest most wiszący. Ale nim jeszcze zaczniemy, prosimy Was o polubienie tego filmu i zasubskrybowanie tego kanału dla dalszego rozwoju. Nim jeszcze zaczniemy się wgłębiać w naszą budowlę, spójrzmy na minifigurki. Posiadamy tutaj 5 minifigurek, czyli czarodzieja, wojowniczkę, wojownika, Andrzeja i goblina. Czarodziej jak czarodziej, myślę, że nie ma co się nad nim rozwodzić. Wojowniczka ma zieloną fryzurę, dwustronną główkę i torsik z nóżkami z serii LEGO Nexonize. Wojownik natomiast jest praktycznie cały stworzony z części z LEGO Ninjago. Andrzej to Andrzej. Goblin to w zasadzie praktycznie cała figurka z LEGO Nexonize, poza dwoma kościanymi mieczami z serii LEGO Ninjago i hełmem, którego nie wiem skąd mam, ale wygląda zajebiście i będę go używać. Cała budowla to tak naprawdę dwie skały i wiszący most. To wszystko. Skały są zbudowane w całości z brików. Co gdzie niegdzie dodałem trochę nielicznych serów, ale to nielicznie. Co dodaje kanciastości skale i moim zdaniem w przypadku skał to jest jak najbardziej na plus. Most jest zbudowany z czterech części. Użyłem tutaj trochę nugatowych plate'ów i parę kratek, by wyglądał, jakby był po przejściach. Woda natomiast jest jednym z wielkich minusów tej budowli. Podsumowując, ta budowla jest moim zdaniem nie taka zła i uważam, że jest akceptowalna. Dajcie znać, co wy o niej sądzicie. Zachęcam was jeszcze raz do zalajkowania i zasubskrybowania i wejścia na mój profil na Instagramie WYPRAWA. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Z fartem!